Jeszcze serce po prostu mi chce wyskoczyć, muszę się tym podzielić. Z dzisiejszej Ewangelii jedno zdanie. Jezus mówi tak: jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do Niego i mieszkanie u Niego uczynimy. Słuchajcie, to jest obietnica, która mnie rozpala, która mi daje życie, która daje mi tą radość, że Bóg mieszka w moim sercu. I zastanawiałem się, co to znaczy, że zachowuję naukę. Jaką naukę? Jaką Jezus dał naukę? I tak zrobiłem sobie szybki, dosłownie w dwóch zdaniach wam powiem tylko brief tego, jaka jest nauka Jezusa w Ewangelii. Po pierwsze, Jezus dał nam przykazanie miłości Bożej i bliźniego. To znamy, tak? Będziesz miłował Pana Boga swego, całym swoim sercem, całą swoją duszą i całym swoim umysłem. Kolejny punkt. Mamy kochać nieprzyjaciół. To jest trochę gorzej, nie? To jest coś najtrudniejszego, a często tym nieprzyjacielem jest osoba bliska gdzieś w naszym domu, gdzieś obok domu, prawda? I to ma nas wyróżnić, że <laughs> słuchaj, poznałem Jezusa i teraz już nie chodzę z nienawiścią do tej osoby. To jest ten przełom tylko Duch Święty może w nas zrobić. Słyszeliście, że powiedziano, będziesz miłował swego bliźniego, a nieprzyjaciela swego będziesz nienawidził. A ja wam powiadam, miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują. Kolejna reguła, która się łączy z tym wszystkim, złota reguła, czyli wszystko więc, co byście chcieli, żeby wam ludzie czynili i wy im czyńcie, albowiem na tym polega prawo i prorocy. Kolejny punkt to jest, jaki sobie zapisałem, to jest naśladowanie Jezusa. To jest też przykazanie Jezusa. I On mówi tak: jeśli ktoś chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. I o tym naśladowaniu Jezusa, to jest oczywiście, możemy całe życie spędzić, dużo książek przeczytać, napisać, wejść bardzo szeroko w tą przestrzeń, ale to jest punkt, który nam często gdzieś umyka, że mamy go po prostu naśladować, stawać się nim, radykalnie pójść za nim. A kolejny punkt to jest głoszenie Ewangelii. Mamy pójść na świat i głosić Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Więc nie możemy być bezczynni w tym, żeby nie mówić o Bogu. Jak Go poznaliśmy, nie możemy o Nim nie mówić i chcemy Go głosić.
Kolejna rzecz, jaką zanotowałem, to jest przykazanie czuwania i modlitwy. Czuwajcie się i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Duch wprawdzie ochoczy, ale ciało słabe. Czyli mamy ciągle czuwać, ciągle trwać w sakramentach, w łasce uświęcającej, wracać do tej łaski, nie poddawać się, kiedy nam coś nie wychodzi, nieustannie wracać. Mamy w każdym kościele, to jest niesamowity przywilej, że wszędzie możemy skorzystać w Polsce z tego sakramentu i wracać, i czuwać, i być przy Jezusie. I modlić się, czyli spotykać się z Nim. I tego też uczy kurs Fundament, jak się spotykać z Nim codziennie, z Jego Słowem i to Słowo nas przemienia. I kolejny punkt to jest przykazanie przebaczenia. To jest tak samo trudne. Kiedyś myślałem, że to jest łatwe, a teraz po wielu latach, jak modlę się z ludźmi, to widzę, że to jest chyba najtrudniejsza rzecz, jaką mamy do pokonania. Trudniejsza niż pójście do spowiedzi. Wtedy Piotr zbliżył się do niego i zapytał: Panie, ile razy mam przebaczyć, jeśli mój brat zawinił wobec mnie? Czy aż 7 razy? Jezus mu odrzekł: nie mówię ci, że 7 razy, lecz 77 razy. Ostatnia rzecz, jaką się podzielę, to jest zaproszenie do pokory i do służby. Jezus mówi, że jeżeli ktoś chciałby stać się wielkim, niech będzie waszym sługą, a kto by chciał być pierwszym między wami, niech będzie niewolnikiem waszym, na wzór Syna Człowieczego, który nie przyszedł, aby mu służono, lecz aby służyć i dawać swoje życie na okup za wielu. Zobaczcie, jak to są zupełnie inne przykazania niż te, które nas uczyli w szkole, w podstawówce, dekalogu. One są oczywiście bardzo ważne, one są fundamentalne, ale to są inne przykazania jednak, które przynosi nam Jezus. Przykazania o Jego trwaniu w Nim, o Jego właśnie tym, co dzisiaj nam powiedział w Ewangelii.